Nie gramy w stary.
Hedge.
Minus, minus Vertigo ma...
Flash.
<laughs>
Nie wiem, kto to wymyślał, stary.
No to...
No nie no, ktoś powinien stracić pracę w tym Valve, tak szczerze. Jak, wi- jak, jak widziałem zmiany, to podobały mi się, ale jak gram na tych zmianach, to jest absolute ass.
Chujowa to mapa jest. Ja ten katalog mam smoka teraz tam
Ty, ale, ty, ale jest ku... Ale to w ogóle... Ten catwalk to wygląda, jakby ktoś kur... No, przypadkiem sobie dorobił.
No push.
Jaki teraz nick mam?
O, ducot.
Sheesh. Ty, no, przetestowałem sobie to Vertigo. Dobra, Vertigo.
Zobaczysz, co się dzieje.
Rozumiem.
Pokaż, co tu się dzieje na tym kurwa.
No, jeszcze za barierką masz kolejną barierkę, tak jakby. Możesz na niej, wiesz, chodzić.
Ty, ale tutaj Cetek tutaj tak wyjeżdża od nogę, że stary cinema.
No tak, no. No tak, no. No jest. No, nas grali tak, że w czterech szli na kwadrat i szowali od nogę, nie?
Cały czas gap, still gap, still gap, out. Nice.
Tabak.
Stand back.
Jadę z nim.
No, wabik. Dykaj, dykaj. Catwalk, catwalk. Catwalk still.
Two con, two con.
Ja słucham.
Heaven.
Co tu się dzieje, stary?
Still heaven.
Sheesh, nice.
You can't do this anymore, brother.
Ty, to, to z ladera trzeba iść i palić tego gapu tak naprawdę, taka co runda.
A.
Zdążysz.
No w sensie, no...
No nie zdążysz, no.
On wyjdzie, ale wiesz, jak już nie będzie mógł jigglować, no to jest...
Pusta zrobić, czy co?
Tak. No jest. Na uspach. Garnos.
Hmm. Podchodzę sobie rampę w takim razie. Dźwig leży. Widział pakę, widział mnie. Pikuję rampę.
Okej.
Ja pierdolę,
Catwalk, sandbag.
Smokuję sobie, o kurwa, czekaj, bo tutaj catwalki są, czekaj, czekaj.
co tu się dzieje?
Sandbag.
Sandbag.
Hmm.
Na uspach. Druga słowa.
Dobra.
Nie, no z, z tego, ja, ale to mapy zjebali, ja pi...
Chcesz zdobyć nowe skiny do C S A? Wejdź na G cztery Skins z kodem Matheo i odbierz darmową skrzynię i bonus do depozytu. Dostępnych jest wiele metod płatności, takich jak Blik, skiny czy krypto. Bierz udział w eventach, twórz swoje własne skrzynie lub wybierz te, które są dostępne na stronie. Korzystając z dostępnych trybów, wbijasz poziomy, które pozwalają otwierać skrzynie bonusowe. Dodatkowo codziennie możesz odbierać darmowy bonus, a skiny ze strony wypłacane są natychmiastowo. Wbij na stronkę z kodem Matheo, link w opisie.
Przeszedł.
Dead crane.
Three.
No i zobacz kontakt betra. A je.
Robi.
Kurwa, jaki I G L.
Ja jeszcze nie daję ten.
On B side.
Uuu.
Uuu, kolego.
Są ro robot gaming. Robocop. Zmieniło się coś na B, czy nie?
Molly, four.
Bo nie wiem, jak tutaj pikować.
Yeah.
You want the boost?
No, just go.
Nie widzę defaultowego stare okno.
Can molly.
Molly quad.
Ilek, ilek? Default, no.
I'm molly default, I'm molly default.
Dead default.
Uh, uh,
O, chupa chopsy poszły.
Słyszę rampę, ty.
Don Bomblino.
Smokuję ci.
Dzięki za subika z Prima.
He's flashing. Nice.
No i mi do skrócił.
Mogę wyjść, mam smoka. Okay, go away, go away, go away.
Jest blisko.
Mi do skrócił, mi do skrócił.
Czujemy.
Śmiałemkę. Bacek jakieś smoła rzuca. Nie wiem na co, ale jakieś smok poleciał. Mm.
Brothers, what are you doing?
No i teraz.
Out, yellow.
Dawaj, zero ma. Przynajmniej powinien... Push me, guys! Wkurwię się zaraz, no. Drugi raz.
Guys. Guys.
B side default.
Oj, pogniewamy się, panowie, pogniewamy się.
Five, nine.
Nice.
Wysoka, podwójna. Obity lekko. Uff, unit.
Oj, oj, oj.
He okno zaraz będzie. Soon window.
Window, window, very good. Nice.
One more window, I think. Maybe not, but I heard the step.
It is.
City, city.
No.
Znaczy.
No.
Coś dałem, ale chyba to nie to.
Pikuję sobie device'a.
All behind.
Białą.
Purple. Uh, no purple. Green.
Pikuję.
Catwalk.
Nie wiem skąd, stary.
Catwalk.
Ja pierdolę.
What's his control gap?
Pod nodze jest na prętach, no nie no.
One gap. Dead side. One more is behind headshot or something. Flashing above headshot. O. Nie no. Nie gramy w stary.
Hatch.
Flash, flash.
Minus, minus vertigo mam. Tak.
To the left.
Poleciał, poleciał.
And flash.
Boom.
Headshot, dziura.
Headshot and con.
A.
Jeszcze jeden jest konie tutaj, po lewej był.
Nie wiem, kto to wymyślał, stary.
No to...
No nie no, ktoś powinien stracić pracę w tym Valve, tak szczerze.
Nie no, czemu ten gość tak tłupie, no.
Masz smoka. O, granaty. Daj bombę.
Smok łącznik.
Albo trzy.
A tam. Lad from Germany.
Mapę mogli zmienić, ale ja nadal będę mocny, kurwa, no nie.
Ty, ale tak wam powiem, że jak, wi- jak, jak widziałem zmiany, to podobały mi się, ale jak gram na tych zmianach, to jest absolut as.
Chujowa ta mapa jest. Nie no, ten catwalk mo- mogą zostawić, ale kurwa...
W sensie wydaje mi się, że rozszerzenie bom...
Tą dziurę.
Rozszerzenie bombsite'u A było spoko.
Flash, flash.
Ale wszystko poza tym już mniej spoko.
Alright.
Teraz mogę przejść.
Ja człowieku idę przez catwalk.
One more was B.
One more B. One more.
<laughs>
<laughs>
Ja trzymam gap.
Leżę.
I teraz patrz, i teraz wujo wchodzi.
No, pikuj, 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 bo mnie pikuje.
Co?
A!
No.
B.
On na B zabijał wcześniej.
No i mam całą wizję, stary, tutaj.
Ale...
Well, last was B, guys.
I hedging, baby.
Nice.
Ro ro rozpracowane.
Człowieku, taki lur, kurwa, zrobił mi miejsce, kurwa.
<laughs>
<laughs>
Nie mogę. O, siemka, Rok.
Dali mi nową drogę życia na lurku.
Ty, ale ciekawi w chuj jest, tak szczerze.
Ja jestem ciekaw, jak teamowo na w Dallas będą tam grać.
B, B, B.
A mit! Suka, no.
Ale jak Rodka, patrz, jak szybko jesteśmy.
No.
Jezus.
E P C. Kucno. Nie wiem, ale Baron takie życie gra ogólnie, jego się już mnie tak tyra w
Baron.
This way, where do you play?
tym meczu.
Blind.
Mogę cię smokować, gap.
First box, first box.
Hide, hide, hide. All good, they don't have net.
Jeden w lobby, a gdzieś tupie.
Ten rampa.
Ta, to.
O.
He run away.
A, ja zmutowany.
Tak.
No, w lobby ja ci tupał.
Kermit. One running back from B.
Jakaś siomeczka dla wujka, znajdzie się, w sensie koszek. Co tam miał?
Ten.
Jeden zaraz.
Biegnę.
Nice.
Pokaż tutaj coś. A. A.
A, są najlepszy w tą grę.
Nawet jak zmieniam Vertigo, to nie zmieniam Kamila na Vertigo. Ale jak już wyjdziesz mida, stary, to masz tyle opcji. <laughs>
No ciekaw, ciekaw. Coś czuję, że ta zmiana na Vertigo nie potrwa długo.
To właśnie jestem ciekaw, co oni zrobią.
Bo te pro teamy będą narzekać, że... Przecież akurat, nie wiem. A, proszę. Rotujemy, rotujemy, panowie, szybka rotka na B.
One more. Under stairs, under stairs. Good. No more.
Szybka rotka na B, człowieku, jesteśmy w trzy sekundy.
Uff, one more, one more.
Uuu.
Ale ogólnie mam wytłumaczenie, bo zmieniłem sobie na lewą rękę. A na lewej ręce się nie da streamo streamować. Sprayować.
Mm.
Zeskakiwać? Zeskakuję, YOLO. Czy mamy kasę na ekstra w razie jest.
From above.
Po co się dzieje? Flying, fly, flying Dutchman.
A?
Co?
A W P ma gość, więc możemy ginąć.
Flashing.
Nic, nic mu to nie da.
Flash.
Siema, Baron.
Leżą łupa. Paka.
A bubka?
One B.
No.
Czekaj. Pokaż tutaj. Aj. Eee, tak nie robimy,
Dobra, dobra.
No to patrz, ale patrz, patrz, patrz.
kolega.
No. Co się?
Dawaj, dawaj, dawaj. Masz jeszcze jednego. Jest dla lewej? I dawaj.
Jeszcze raz zrobiłem. Jedzie, kurwa.
O to chodzi.
A, tylko. Trójka jesteście.
Ekipa, ekipa to jest. Z trzech. Free guys.
O człowieku, zielony idzie catwalkiem. Ale będzie ich miał.
One out B.
Patrz, patrz, trzy, dwa, jeden. Jeden.
More, one more.
<laughs> Dobra.
O! O, chodź tu!
One more B. B, B, B last.
Dawaj.
Middle.
Poszedł.
One B.
O!
Wjechał. O kurwa.
Hedzik, baby! Jeszcze żółta, bo.
Rozbijam. Rampę.
Nie no.
The one mid, one B.
B wchodzi.
Mam dwa fleszyki. Mogę cię tutaj obsłużyć jakoś elegancko.
Pół
Spalili C T, trzymam C T.
Ja spróbuję.
Fleszyk przed kazeta? Jakiś sportowy?
No, e, przy oknie.
Pod oknem.
Okno.
Wchodzi tu. Wychowany Hypera czy Hades? Polski młody talent.
Aj!
Aj, wychowany Hypera.
Nie, nie, nie można z wszystkiego, ale...
Dobry pomysł, Hades.
Ja nie wiem, jak się daje smoka teraz nie mogę.
Ty, ale, ty, ale jest ku... Ale to w ogóle... Ten katuk to wygląda, jakby ktoś, kurwa... Przypadkiem sobie dorobił.
No i push B, insta. Out B, two guys.
Fleszyk Ilek, fleszyk Ilek one more.
Molly.
Close right. Casey. Wsadziłem K Z.
Zero ma, zero ma.
Do lewej jeden chyba też. Close left one.
Nie no, nie pali to.
No do lewej przebieg. No.
Old window, stare okno.
In the smoke, in the smoke on the boost, I think, maybe. Or uh, A C. Yeah. Under also.
Leży trójka.
Dobra, wychodzę ci, wychodzę. Lewo, no stare okno, stare okno.
Old window, old window.
Kupuję sobie powolutku. Tapnij pakę może?
Nice.
G G.
G G boys.
Widzisz kam jakie info?
<clears throat> No dobrze, dobrze, Kacper, no. To się nazywa teamplay.
<laughs> Dokładnie.
To chodzi, panowie.